Witamy na Zagrodzie Zabagnie. Słuchajcie, bardzo przepraszamy, poprawię się, że nas tak długo nie było, ale mamy tak bardzo dużo pracy, że po prostu nie ma czasu. Serdecznie przepraszamy. Postaramy się nadrabiać zaległości. No właśnie las. Słuchajcie, dzisiaj tak krótko, szybko, bo naprawdę dużo wiadomości dostaję, czemu nie ma filmików i tak dalej. No z racji obowiązków i tego, że cały czas tworzymy naszą zagrodę, to po prostu jest brak czasu. Przerzucę kamerkę, nie patrzcie na nas, jesteśmy zmęczone, upocone, utytłane. Popatrzycie na inne fajne rzeczy. No więc słuchajcie, patrzycie teraz na nasz ogródek. On między innymi pochłonął tak dużo naszego czasu. Ogródek ma około 1000 metrów, bo aż sobie to zmierzyłam. I powiem Wam szczerze, że nie wychodzę praktycznie z tego ogródka, jest tak dużo pracy w nim, ale no, chcieliśmy mieć swoje warzywa, chcieliśmy mieć warzywa dla naszych zwierząt. Tu widzicie truskaweczki, wsadzane chyba flance były chyba na wiosnę tego roku. W tej chwili te truskawki już się kończą, ale powiem Wam, że były mega. Natalia, jak Ty w ogóle zerwałaś te truskawki?
No zrywałam teraz już pewnie, o teraz już.
No zobacz, ile jest truskawek.
No nie moja wina, jestem ślepa.
Nie ma ludzi ślepych, są tylko słabowidzący. Więc to są nasze truskaweczki. Raz, dwa, trzy, cztery, raz, dwa, trzy, cztery, pięć rządków. Dla nas wystarczy, aczkolwiek mogłoby być więcej i będzie więcej, bo i dżemy musimy porobić, a w tym roku sobie tylko pomrozimy. Tutaj są, słuchajcie, no tu jest cała masa różnych rzeczy. Buraki dla naszych kózek, to jest szczypiorek, który, znaczy cebula. Ja ją połamałam, żeby jednak szła, żeby cebula rosła. Nie wiem, czy to słońce nam nie będzie świecić okrutnie jednak. Tu mamy, aha, wiecie co? Ja chyba będę szła, nie wiem, tyłem może jakoś. Poczekajcie, przejdę przez cały ogródek. Tu patrzycie na ziemniaczki. Ziemniaczki sadziliśmy ręcznie. Niestety już poszedł w ruch oprysk, bo stonka nie wiadomo skąd tutaj się wzięła. Bo my jednak jesteśmy w lesie, nie ma tutaj jakichś sąsiadów, którzy mają ziemniaka. Natalka, tu są pomidory, nie podepcz. <clears throat> Nie ma tutaj żadnych jakichś upraw, a stonka nas zaatakowała. W zeszłym roku było dokładnie to samo, w tym roku byłam szybsza od niej. Znaczy może nie szybsza od niej, szybsza byłam niż w zeszłym roku. Stanę z drugiej strony i zobaczymy ogródek tak w ogóle od Od tyłu, że tak powiem. Tu jest saladera z chwastami. O, dobra. I co robi tutaj ten pies?
Nie wiem.
Natalko.
No nie wiem, skąd mam wiedzieć. Przyszedł.
No więc to jest ogródek. Tutaj są ziemniaki. Budysiu. Tutaj żeśmy rzucili saladerę, tak żeby no jednak tą ziemię trochę wzmocnić, użyźnić. Oczywiście porosły chwasty, już były skoszone. Saladera jest de facto dla kur, które mają ją głęboko w nosie, bo dostają tyle zielonego i cały czas są tutaj na wybiegu grzebią, że po prostu mają w nosie saladerę. Dzisiaj przesunęłam siatkę i tu puściłam kozę. Jak widzicie, kozy zadeptały saladerę, wyjadły trawę. Obżarte są niemiłosiernie. Zobaczcie, moje kozy są również bardzo najedzone, bo nawet takich rzeczy... Oj, zagryzą komary, ała, przepraszam. Takich rzeczy, jak tutaj piękne roślinki, nie chcą. Trawa sobie też tutaj rośnie i też mają w nosie trawę. Z racji tego, że dostają dzień dnia gałęzie, brzozy, bzu, więc sobie jedzą i mają po prostu, o proszę, mamy kozę. Mamy kozę, która je trawę zamiast lepiej niż kozy, dokładnie.
Lepiej niż kozy.
Ta koza to budyń. Budyń, wyjdź z mojego ogródka, zabiję go. Idź, Natalia, pierwsza, bo on po prostu połamie wszystko. Jemu tu nie wolno wchodzić. Poszła mnie stąd. Natusia, idź i wołaj psa.
Budy chodź.
No dobra, tu mamy ziemniaczki, tu jest kawałek, miało być dla kur. W końcu będzie może dla kur i dla kóz, jeśli będą miały ochotę. Tu próbnie, <laughs> zobaczcie, co tu w ogóle się zadziało. Kukurydza jest już taka. Tutaj jest jarmuż. Nie wiem, pierwszy raz to wszystko robiłam. Całe to poletko tu tu jest akurat dynia. Tu jest akurat dynia. O, wszędzie jest dynia. Boże, trzecie może sobie przybliżę ten telefon, bo mi się tak kiepsko to nagrywa. Będzie mi łatwiej sterować nagrywaniem. Dobra. Tu jest dynia, tu już jest cukinia. To wszystko w ilości, bym rzekła, dużej, no ale chciałam, żeby... Aha, właśnie zdeptałam buraczki. Żeby kozy miały na jesień, na zimę, jak uda mi się to w jakiś sposób przechować, to żeby miały. Tutaj wsialiśmy kukurydzę, również dla kóz, zresztą ja sama lubię.
Trochę pomidory. Trochę zaczęłam plewić dzisiaj to, ale oczywiście nie skończyłam. O, te trzy rządki oplewiłam, te są nieoplewione. W zeszłym roku ci, co nas oglądają albo oglądali, wiedzą, że mieliśmy piękne warzywa, a przede wszystkim mieliśmy piękne 9, 8, 7 kilogramowe arbuzy. Były wsadzone w innym miejscu. W tym roku wyglądają tak. Mam duże wątpliwości, czy dorównają swoim poprzednikom. Dzisiaj podlałam je gnojówką z kozich bobków. O. Zobaczymy, czy to coś da. W zeszłym roku chyba miałam już większe te sadzonki. On depcze. Oczywiście, patrzcie, wszędzie gdzie stanę są pomidory. Są pomidory, dlatego chyba z 70 krzaków, bo sąsiad mnie poratował. Był taki dobrotliwy człowiek, za co jestem mu ogromnie wdzięczna, bo ci, co również oglądali, wiedzą, że w zeszłym roku mieliśmy przepiękne pomidory, które zabiłam. <laughs> Zabiłam, gdyż opryskałam zbyt mocną dawką gnojówki z pokrzywy i po prostu i w ogóle opryskałam owoce, czego się nie robi, no ale jestem z miasta. Byłam. I nie wiedziałam. Zobacz, zobacz, usiadł w ziemniakach. Natusia!
Budyś, no przecież to nie moja wina.
Ale on nie może tu wchodzić. Poszła budyń stąd. Boże, no. No i zobaczcie. No. Dobrze, że idzie między grządkami. I w tym roku mam 70 krzaczków. Zobaczymy, co z nich będzie. Tu jest fasolka. Powiem Wam tak, że w ogóle część warzyw sialiśmy w jakoś chwilę przed Zośką, zimną Zośką, ale oczywiście jakoś później było tak, że złapał mrozek. No i oczywiście tutaj, gdzie widzicie takie te przerwy, to warzywa nie dały rady, aczkolwiek powiem Wam, że większość tej fasolki na przykład była, zmarzła po prostu. Ale ja ją z premedytacją zostawiłam, podlałam wszystko tą gnojówką z pokrzywy i powiem Wam, że to odbiło. Tutaj mamy kalarepkę. Pokaż się, gdzie jesteś. O, jesteś tu. Kalarepkę. I tu mamy kalarepkę, tam dalej kalarepka, dalej nawet nie wiem co, bo to są sadzonki od mojej kuzynki. Tu chyba jest kapusta czerwona, kalarepka. Sadzonki od mojej kuzynki z rozsady, więc powiem Wam, że były mega mikre. Takie, mówię, Boże, to się w ogóle nie przyjmie, nie nada, a jeszcze potem taki deszcz spadł, potem było zimno i mówię, popada to. I super sobie wszystko poradziło. Te większe kapustki są kupowane na targu, sadzoneczki. Tu dzisiaj już wyrwałam kalafiora, bo był duży.
O, tu jest kalafiorek i tu jest kalafiorek. Mucha, spadaj. Patrzcie, porosły, wzeszły ziemniaki z zeszłego roku, bo tu były w zeszłym, dotąd w ogóle w zeszłym roku był ogródek i tu były ziemniaki. I musiałam nie wykopać wszystkich, no i się magicznie rozmnożyły w tym roku. Tu są właśnie te pomidorki z tej rozsady od sąsiada, a od sąsiada dlatego, że te, które wsadziłam ja, kupiłam, zmarzły, nie dały rady. Tutaj macie, kochani, ogórki. Według mnie są za gęsto. Czyli tak samo jak w zeszłym roku. W zeszłym roku mieliśmy przepiękne ogórki, genialne w ogóle do kiszenia, fantastyczne, twarde, chrupkie, no po prostu pyszne. Tutaj mamy buraczki. Buraczki są w zasadzie tam do końca, ale tam na końcu siała Natalia i zrobiła to zbyt rzadko. No i wygląda to jak wygląda, czyli 2 metry przerwy i jeden buraczek. No a tam jest marchewka, pietruszka, sałata, cebula, koperek i chyba tyle, nie szczaw, Boże mówię, szpinak. Patrzę, żebym sobie nie zdeptała. Kalarepka dla kózek, a co? Niech mają. Także słuchajcie, tak wygląda mój ogródek. Powiem Wam tak, wkopałam się niemiłosiernie. Pierwszy i ostatni raz jest on tak duży, tak myślę, bo ja nie mam czasu po prostu i siły już tego pielić. Tu mamy kurki, nasze kurki bez zmian, jak były, tak są. Z Facebooka wiecie, że mamy kaczki, kaczuszki. O, są kaczuszki. Leżą, bo są oczywiście objedzone. Kaczuszki niosą jajeczka, ale nie chce żadna kaczuszka siedzieć, więc jajeczka zabieramy. <clears throat> Kurki tutaj, jak jest bardzo gorąco, mają cień dzięki akacjom. Wąż jest, bo jak jest bardzo gorąco, to po prostu zraszamy trochę i lejemy takie bajorko dla kaczuszek, żeby sobie popływały. Zobaczcie, to jest pułapka na muchy.
Do kupienia na Allegro koszt chyba 38 zł. Genialna, polecam. Jest to jakieś ala bio, można to potem kurom wylać, wysypać, wiadomo, że to białko i one to zjedzą. Zresztą poprzednia mi się urwała pod ciężarem, nie wytrzymała. I tu mi się wszystko to, słuchajcie, wywaliło. Smród nieogromny, smród olbrzymi, ponieważ ona bardzo śmierdzi i trzeba ją z dala od domu. A tu są moje bohaterki. Z Facebooka wiecie, że jesteśmy po wykotach. Odbierałam sama te wykoty, zarówno u tej damy, jak i u tej damy. Ta dama po lewej miała koziołka, koziołek już ma nowy dom. Natomiast nasza Basia miała kuskę i koziołka. Koziołek też ma już nowy dom. Zostawiliśmy sobie kuskę, która... O, chyba widzę jej nogi, która tam jest. Za Basią widzę, pastuch nie włączony, to mogę chyba do nich wejść. O, jest córka Basi. Jest Lete. Już dzisiaj dostała nową biżuterię. Wygląda prześlicznie. Trochę krew się polała. Wrzask był ogromny, ogromny. Przypuszczam, że sąsiedzi słyszeli. No ale już po zawodach zostały odrobaczone. Nasza Hejdusia, która jest jeszcze panienką, jeszcze nie spotkała się z kawalerem. Co, Malisiu? Hmm? Aż już byś mnie ugryzła. Jeszcze się nie spotkała z kawalerem. Będziemy dopuszczać dziewczyny, zapraszać kawalera do nas. Wszystkie za jednym zamachem. Chcieliśmy najpierw właśnie Heidi, ale stwierdziliśmy, że branie kozła do jednej kozy to trochę bez sensu. Nie mam ich dużo, mam ich 4 sztuki, tak? Raz, dwa, trzy, cztery sztuki. Czwarta zaraz Wam pokażę. O, stoi tam. To jest nasz nowy nabytek. I będziemy je zakacać po prostu na jesień. W tej chwili dziewczyny są dojone. Tutaj jeszcze Basia karmi, ale mleko rano sobie zdajam. No Hejdusia jedynie taka bez chłopoko, bidna. A to jest nasza nowa kuska. Z tego co wiem, czekajcie, szkło, zbieram cały czas szkła, jak wiecie. Ma 3 lata, tak wynika z papierów. Została szefową stada po bardzo krótkiej walce z Barbarą, która straciła resztkę roga. No ale tu jak widzicie rogi są pokaźne.
Nasza koziarnia to też chyba widzieliście. Słuchajcie, w ogóle to nie wiem, chciałabym nagrać jakiś taki odcinek o jak zacząć hodować kozy. Zupełnie na... Ojejku, czekajcie, mam tu szkło. Heidi, nie gryź mnie, bo się skaleczę. Jak zacząć hodować kozy. Tak zupełnie od podstaw, jak ja to zaczęłam robić, bo tak jak Wam kiedyś na filmiku mówiłam, że o kozach to ja wiem tyle co i nic. I tak naprawdę uczyłam się z YouTube'a, z internetu i z forów różnych, no i z Facebooka. Odpukać w niemalowane. Idzie nam dobrze. Zrobiłam pierwsze serki. To jest nasza maszyna do dojenia. Trochę właściwie to do poprawy, bo na przykład Basi łeb się tam nie mieści. Heleny głowa może i by się zmieściła, ale rogi nie, ale maszyna była robiona przed kupieniem Heleny. Także korzysta tylko i wyłącznie, co prawda Basia, nie wkładamy jej głowy, bo ona jest spokojna, i Mela, której rogi tam przechodzą. A ta panienka sobie tu zrobiła nocleg, nie noclegownię, tylko właśnie poleguje tutaj. No i słuchajcie, no generalnie tak na szybko to wszystko. No troszkę się u nas zmieniło, no niewiele, no mamy trawnik. Czekajcie, zgubiłam szkło, cholera. No niestety nie znalazłam, wpadło w trawę. Co tam więcej? Żyjemy, hodujemy, bawimy się trochę w... A jeszcze owiec może pokażę. Trochę w hodowlę, trochę w rolnictwo, chociaż teraz to się samo wszystko, że tak powiem, robi, rośnie, bo to już czekamy teraz na żniwa. Tutaj zasialiśmy trawkę, nie chciałam po prostu tego piachu nosić. Położyliśmy chodniczek <laughs> z tych płyt takie, nie wiem czy Wam już opowiadałam, bardzo fajne płyty betonowe, metr na pół, koszt chyba 17 zł za metr, więc prawie że za darmo, zamiast kostki brukowej. Tutaj też mamy trawkę. Budyń swoje posłanie już wywalił. Nasz płot, nasze błoto, bo tu jeszcze nie mamy nic na podjazd. Zrobimy, ale ciśnienia na to nie mam. No i pokażę Wam owies, moje piochy.
Szósta klasa, proszę Państwa, tutaj głównie. Znaczy nie, no dobra, piąta i szósta. Szósta klasa, tam gdzie jest rzeczywiście szósta klasa, no to nic nie urosło. Takie nie widać z tej strony placki są. Ale owies jest tutaj przynajmniej od drogi ładny. Był dawany saletrzak i wapno. I to jest wszystko, co dawaliśmy. Nic więcej nie było robione. A no i na chwasty było. Na chwasty chwastox, turbo, jakoś tak. Jest nierówny. Mieliśmy sypać jeszcze coś tam, żeby to wyrównać, ale stwierdziliśmy, ponieważ to jest owies dla naszych kóz. Ja nie muszę, żeby to pięknie wyglądało. Okazuje się, że słomę z zeszłego roku, którą mamy, nie sprzedaliśmy, została w stodole, więc tej słomy zbierać nie będziemy z dwóch powodów. Raz, że mamy z zeszłego roku bardzo dobrą słomę, naprawdę czystą, bez chwastów, jeśli nawet niczym nie pryskaliśmy wtedy nic, bo to były nasze pierwsze plony z tych pól. Tutaj już jest niższy, a druga sprawa, no trzeba by coś tej ziemi dać. O Boże, jak się zlękłam. Jesteś poważna? Zawału bym dostała. Co to goni za mną? Więc będziemy po prostu, zbierzemy owies, a resztę zsiekamy. Chociaż chciałabym trochę tej owsianej słomy, no ale nie będę brała tu kostkarki do 50 kostek. Najwyżej się kupi, żeby dziewczyny miały, żeby kozy miały na zimę. Ale myślę, no tu jest trochę niski, no ale generalnie rzecz biorąc, słuchajcie, no drugi rok po wycięciu tych samosiejek, po wyrwaniu karp, że tak powiem, jest nawet galantawo. Tu jest też niziutki. No on jeszcze, przecież on już nie urośnie, ale no tam gdzie niegdzie, nie wiem, czy będzie widać. Widzicie takie, czekajcie, co komary gryzą. Ła, komary gryzą. Takie placki, no to tam jest właśnie piach, ale to taki piach, jak na którymś z filmików, po prostu wybieram śmieci. Tam jest żółty piach. No i tam dopóki chyba nie nagnoimy, nie urośnie nic. Plan jest taki, żeby tutaj na tym polu zacząć robić w tym roku pastwisko dla kóz. Chcielibyśmy nową koziarnię większą, chcielibyśmy więcej kóz i nie wyobrażam sobie chodzenia z kozami na spacery.
Chciałabym kozia...
No bo za wolno chodzisz.
Natalia! No, mam biec?
<laughs> Możesz.
Koziarnię chciałabym tam na końcu, jak się płot betonowy kończy, <clears throat> żeby po prostu tu im zrobić pastwisko. Wiem, że mnie niektórzy wyśmieją, ale a niech się śmieją, już się ze mnie śmiali, że nie doprawimy pola. W rok, w półtora nam się udało, więc spróbujemy. Jak będzie, tak będzie. Będziemy oczywiście gnoić, będziemy wapnować, ble, ble, ble. Co urośnie, to urośnie. Fuh. Mam nadzieję, że jednak więcej urośnie niż nie urośnie, po to, żeby nie chodzić z kozami. I będziemy to po prostu jakoś podzielimy to pole na jakieś kwatery, no żeby nie zadeptywały. Mam naprawdę takie marzenie, że tu zrobić pastwisko. Tu jest lepsza ziemia niż na tym polu obok, więc coś powinno urosnąć gdzieś. Także słuchajcie, generalnie bez zmian. Wszyscy w komplecie. Kury się niosą, kozy dają mleko. A, ja nie powiedziałam jeszcze o jednej ważnej rzeczy. Ogrodziliśmy, słuchajcie, tą całą działkę. Widzicie ogrodzenie. Siatką leśną. Wyścigowa. Siatką leśną po to, żeby kozy mogły sobie tam wychodzić. Ja w ogóle to chciałam Wam się pochwalić. Zobaczcie, jakie ładne sobie zrobiliśmy napisy sami.
Sobie zrobiliśmy.
Znaczy się Natalia zrobiła, przepraszam.
I tą kurę trzeba pogrubić.
Nie trzeba, jest ładna.
Nie widać jej.
O, takie. Sami sobie to zrobiliśmy. Chciałam to gdzieś zamówić. Okazało się, że koszt takiej deski z pomalowaniem, z wypaleniem 200-250 zł. Stwierdziłam, no way. Lekkie przegięcie, więc kupiłam wypalarkę i wypaliła Natalia. O, widzicie, ta działka cała. Tam do końca. Tam, o Jezu, jak mnie coś gryzie. I tam z tyłu. To wszystko ogrodziliśmy aż do koziarni tam. Oczywiście ogrodzenie będzie szło jeszcze dalej, <laughs> ale tam na razie zamknęliśmy, bo tam za stodołą będzie szła brama druga. <clears throat> I to jest dla kóz zrobione, odgrodzone mają tylko warzywa siatką leśną, żeby mogły sobie wychodzić i jeść, a one, tak jak mówiłam, mają głęboko w poważaniu i czekają na gotowe. Słuchajcie, to krótko, to tak na teraz, tak na szybko taką relację, bo już po prostu... O, zobaczcie, jaki mam ładny rabarbar. Tak na szybko, żeby się pokazać, że jesteśmy i żyjemy, bo za chwilę nas zjedzą komary. Pozdrawiamy serdecznie. Postaramy się nagrywać częściej filmiki. Może już tak chwasty nie będą rosły, więc może będzie więcej czasu. I kochani, do usłyszenia, do zobaczenia niebawem.